Witam i zapraszam na omówienie czwartego odcinka konkursu Agent Gwiazdy.
Rafał. Tarau. Bilet na kolejkę na wulkan. Ale czad!
Pierwsza rzecz w tym odcinku, która wydała mi się dość podejrzana, to że Rafał, czyli jedna z osób, która ma najlepszą kondycję w grupie, nie zgłosił się do pary i w ogóle, znaczy to, że w ogóle nie będzie w żaden sposób pokonywać tej trasy na wulkan, on będzie czekał i od razu wjeżdżał kolejką na szczyt.
dwa jeden.
dwadzieścia jeden, jest!
Jest, pięć dwa jeden.
pięć dwa jeden.
jeden jeden jeden, mamusia, to ile?
pięć dwa jeden. sześć trzy trzy.
Jak trzy ci wyszło? dwa jeden, pięć dwa jeden było. Jak ci trzy wyszło?
pięć dwa jeden i sto jedenaście. sześćset trzydzieści trzy.
pięć trzy dwa. pięć trzy dwa.
To było takie zagranie, że Mariola chciała udawać agenta, ale w taki sposób, aby jej mąż to zauważył i tak, żeby faktycznie nie zepsuło to zadanie.
Patrz, to, to jest, jest, o, jest, mamy go.
Znaczek. Znak. Więc mamy tysiąc siedemset osiem.
Potem Mariola dodała już dobrze, więc według mnie nie jest agentem. Dalej Wiktor próbuje pomylić liczbę o dwieście, ale poprawia go Little Monster i Marysia. Co nie jest dziwne, bo to była bardzo chamska zmiana wyniku, bardzo widoczna.
Cztery czterysta.
Cztery czterysta jest? No to nie może być cztery czterysta, bo... Cztery dwieście. Cztery dwieście.
Ty, te, ty się liczą, czy nie?
Tak, właśnie to jest ta tabliczka.
O, dziewięć dziewięć jeden.
dziewięć dziewięć jeden. Czyli mamy, poczekaj.
Dobra. Cztery czterysta, cztery dwieście.
Było wcześniej sto dwadzieścia trzy, czyli teraz jest trzy tysiące trzysta dwadzieścia cztery. Biegniecie!
Wiktor najpierw nie chciał powiedzieć, co było na pierwszej tabliczce, ale my widzieliśmy, że ją zobaczył i że wiedział, co na niej jest, co udowadnia, że nie jest agentem. Obstawiam, że gdyby był agentem, to y, zmontowaliby to tak, żebyśmy my go nie podejrzewali. Poza tym potem podał tą liczbę z tabliczki i wynik. Finalnie udało im się zrobić to zadanie, choć była jeszcze jedna dziwna rzecz dla mnie, że Rafał zaczął się tłumaczyć z porażki jeszcze zanim się dowiedzieli, czy wygrali, czy nie. Kolejne zadanie z rozmienieniem pieniędzy.
Czekajcie, rozdzielmy się jakoś sensownie.
Ej, ale idźcie!
Tutaj na początku Marysia zaproponowała, żeby rozdzielili się na grupy, chociaż było to bez sensu, ponieważ mieli i tak jedną kopertę z pieniędzmi i ze zdjęciem.
Nie ma, ale nie ma jednego banknotu. No musi być. Gdzie są?
Agata położyła drugi banknot w tym samym miejscu, ale ona nie jest agentem, ponieważ odpadła na koniec odcinka. Za to Marysia nie było szansy, żeby tego nie zauważyła, a mimo to nie poprawiła tego.
No po prostu nie mogła tego nie zauważyć. W zadaniu z wymianą kopert nie zauważyłem niestety nic ciekawego.
Agent podczas zadania ze sztafetą poruszał się hulajnogą.
Na to pytanie odpowiedziałem, że na rolkach.
Podczas zadania koperta agent wybrał kopertę z jokerami.
Z tego, co nam teraz powiedziano, wiemy, że Wiktor obstawia Wiolę albo Angelikę, Misiek obstawia Marysię lub Wiktora, a Damian kogoś, kto wybrał na początku kopertę z jokerami, czyli Kasię, Rafała, Miśka, Agatę albo Marysię. To już wszystko, co udało mi się zauważyć w tym odcinku. Trzeba przyznać, że był to chyba najgorszy z tych wszystkich czterech odcinków do tej pory. Miejmy nadzieję, że kolejny będzie ciekawszy i że w końcu uda nam się znaleźć agenta.